Właśnie takie ryzyko ponosi współczesny człowiek, może pewnego dnia obudzić się i zdać sobie sprawę, że stracił połowę swojego życia. Nowoczesne leki terapeutyczne stały się jedną z najczęstszych form leczenia zaburzeń lękowych i depresji. Jednak leki te nie są zbyt skuteczne w leczeniu ludzi i często stają się jedynie podporą dla osób z trwałymi zaburzeniami psychicznymi. Na szczęście istnieją alternatywne sposoby leczenia lęku i depresji. W tym filmie zwrócimy się do Carla Junga, jednego z najwybitniejszych psychiatrów w historii, aby uzyskać porady dotyczące leczenia tych zaburzeń psychicznych bez stosowania leków. W swojej pracy Życie symboliczne Jung stwierdził, że on nadal trzyma się kurczowo poglądu, że zaburzenia lękowe i depresja mają swoje źródło w zmianach zachodzących w mózgu. Niestety, wielu lekarzy nadal popiera ten pogląd, ze szkodą dla swoich pacjentów. Prawie wszyscy pacjenci zostali przekonani przez medyczny dogmat, że ich choroba ma charakter fizyczny. Jung uważał, że większość przypadków lęku i depresji nie jest wynikiem wadliwego mózgu, ale wadliwego stylu życia. Pierwszym krokiem w metodzie leczenia Junga nie było zatem przepisanie leków, ale dawka wiedzy psychologicznej, wiedzy o tym, czego można oczekiwać od życia i zrozumienia, co należy zmienić. Jeśli chodzi o oczekiwania, Jung zwrócił uwagę, że wiele osób uważa, iż życie powinno być łatwe, cierpienie minimalne, a trudności należy zawsze unikać. Jung był jednak bezpośredni wobec swoich pacjentów, mówiąc im, że życie nie jest łatwe, a komfort i spokój nie są naszym naturalnym stanem. Jak napisał, ostatecznie jest bardzo mało prawdopodobne, aby istniała terapia, która wyeliminowałaby wszystkie trudności. Człowiek potrzebuje trudności, są one niezbędne dla zdrowia. To, co nas tutaj interesuje, to tylko ich nadmierna ilość. Akceptacja faktu, że trudności są nieuniknione i że nic wartościowego nie przychodzi łatwo, stawia nas na solidnym gruncie rzeczywistości, z którego możemy się zmienić. Kiedy bowiem akceptujemy, że życie jest trudne, zdajemy sobie również sprawę, że tylko dzięki wzmocnieniu charakteru mamy szansę na dobre życie. Z drugiej strony, jeśli pozostaniemy uwięzieni w iluzji, że życie powinno być łatwe, będziemy mniej zmotywowani do pokonania słabego charakteru, ponieważ będziemy fałszywie oczekiwać, że jeśli tylko damy sobie czas, życie stanie się łatwiejsze. Jak napisał Jung w swojej pracy Człowiek i jego symbole, życie jest polem bitwy. Zawsze było i zawsze będzie. A gdyby tak nie było, istnienie dobiegłoby końca. Istnieje jeszcze jedna kwestia psychologiczna, którą Jung uważał za kluczową dla swoich pacjentów. Nasze problemy istnieją w teraźniejszości, a obecnych problemów nie rozwiązuje się, zagłębiając się w przeszłość. Wiele osób lubi wierzyć, że dopiero gdy ustalą, dlaczego są tacy, jacy są, będą mogli iść naprzód w życiu. Jung uważał jednak, że nadmierne skupianie się na przeszłości jest po prostu taktyką unikową, stosowaną w celu uniknięcia trudnego zadania, jakim jest stawienie czoła temu, co należy zrobić teraz.
Ludzie powinni wiedzieć, że nie tylko neurotycy, ale wszyscy naturalnie wolą nie szukać przyczyn niedogodności w sobie, ale odsunąć je jak najdalej od siebie w przestrzeni i czasie. W przeciwnym razie ryzykowaliby konieczność wprowadzenia zmian na lepsze. W porównaniu z tym nieprzyjemnym ryzykiem znacznie korzystniejsze wydaje się obwinianie innych. Dzięki tej dawce wiedzy psychologicznej Jung przeszedł do pierwszego praktycznego etapu swojej metody leczenia – pomagania pacjentom w zmierzeniu się z tym, co nazwał cieniem. Jak pisze, pierwszym wymogiem każdej radykalnej metody psychologicznej jest konfrontacja świadomości z cieniem. Cień to termin Junga określający elementy naszego charakteru, które zaprzeczamy i wypieramy do nieświadomości z powodu wstydu, niepewności lub cenzury. Innymi słowy, jest to strona naszej osobowości, którą chcemy ukryć zarówno przed innymi, jak i przed samym sobą. Nie ma wątpliwości, że ludzie są na ogół mniej dobrzy, niż sobie wyobrażają lub chcieliby być. Jak wyjaśniliśmy w poprzednim filmie, wszyscy nosimy w sobie cień, a im mniej jest on obecny w świadomym życiu danej osoby, tym bardziej jest czarny i gęsty. Jung uważał, że konfrontacja z cieniem jest kluczowa w procesie zmiany osobistej z kilku powodów. Po pierwsze, zaprzeczając gorszym cechom naszej osobowości, nie robimy sobie żadnej przysługi, po prostu tracimy kontrolę nad tym, jak i kiedy te cechy się ujawniają. Z drugiej strony, jeśli uznamy wadę charakteru, możemy nauczyć się kontrolować jej przejawy, a tym samym zminimalizować szkody, jakie wyrządza ona w naszym życiu. Jak wyjaśnia Carl, wszystko, co jest świadome, można skorygować, ale wszystko, co ucieka do nieświadomości, jest poza zasięgiem korekty i wraz z niekontrolowanym rozwojem podlega coraz większej degeneracji. Dzięki Bogu natura dba o to, aby treści nieświadome prędzej czy później wybuchły w świadomości. Ale cień nie składa się wyłącznie ze słabości. Niektóre jego elementy to mocne strony, które stłumiliśmy w młodości, ponieważ rówieśnicy, członkowie rodziny lub ogólnie społeczeństwo wywarli na nas fałszywe wrażenie, że cechy te są złe. Niektórzy ludzie tłumią na przykład zdolność wyrażania gniewu lub zdolność do obrony własnej. Kolejną korzyścią wynikającą ze świadomości cienia jest zatem uzyskanie dostępu do cech charakteru sprzyjających życiu. Jak pisze Carl, cień jest po prostu czymś gorszym, prymitywnym, nieprzystosowanym i niezręcznym, ale nie całkowicie złym. Zawiera nawet cechy, które w jakiś sposób ożywiają, upiększają ludzką egzystencję. Jednym ze sposobów uświadomienia sobie cienia jest obserwowanie słabości, wad i niepewności osób bliskich nam. Większość z nas nie tylko tłumi podobne cechy charakteru, ale także ma tendencję do przenoszenia elementów swojego cienia na innych ludzi. Jeśli więc zwrócimy uwagę na cechy charakteru naszych przyjaciół i rodziny, które nas irytują, możemy również dostrzec własny cień.
Oprócz obserwacji innych, innym sposobem na wydobycie cienia na światło dzienne jest refleksja nad motywami naszych działań, zwłaszcza tych, których się wstydzimy, oraz otwartość na samokrytykę, gdy jest to konieczne. Jak zauważa Jung, często jedyną rzeczą, która uniemożliwia nam dostrzeżenie naszego cienia, jest umiejętność bycia szczerym wobec siebie. Oprócz większej świadomości cienia, innym fundamentalnym aspektem metody leczenia Junga było pomaganie pacjentom w odnalezieniu sensu życia. Jung wierzył, że aby wyleczyć się z głębokiej depresji lub zaburzeń lękowych, konieczne jest odkrycie roli, jaką odgrywa się jako uczestnik świętej dramaturgii życia. Aby zrozumieć, co miał na myśli, możemy zwrócić się do spotkania Junga z wodzem plemienia Pueblo w pierwszej połowie dwudziestego wieku. Jung rozmawiał z tym mężczyzną o tradycjach plemienia, kiedy wódz wypowiedział następującą uwagę. Tak, jesteśmy małym plemieniem, a ci gringos chcą ingerować w naszą religię. Nie powinni tego robić, ponieważ uważamy się za dzieci Ojca Słońca, który jest tam w górze, wskazując na słońce. To jest nasz Ojciec. Każdego dnia musimy pomagać mu wschodzić nad horyzontem i przemierzać niebo. Nie robimy tego tylko dla siebie, robimy to dla Ameryki, robimy to dla całego świata. Jung rozumiał, że dla wielu współczesnych ludzi takie stwierdzenie brzmiałoby szalenie i archaicznie. Jednak, jak sam zauważa, członkowie tego plemienia nie cierpieli tak jak my. Nie byli dotknięci nerwicami, zaburzeniami lękowymi ani depresją. Nie zażywali codziennie leków i nie byli osłabieni uzależnieniami. Plemię to składało się raczej z osób wysoce funkcjonalnych, które postrzegały siebie jako wykonawców świętej sztuki życia, a ich życie było pełne sensu i celu. Jak napisał Jung, ci ludzie nie mają problemów. Mają swoje codzienne życie, swoje symboliczne życie. Budzą się rano z poczuciem wielkiej i boskiej odpowiedzialności. Są dziećmi słońca, ojca, a ich codziennym obowiązkiem jest pomaganie ojcu w przekraczaniu horyzontu nie tylko dla siebie, ale dla całego świata. Jung porównuje ten styl życia do stylu życia kobiety z zachodu, którą miał okazję poznać. Według Junga kobieta ta miała kompulsywny nawyk podróżowania, ciągle przemieszczała się z jednego miejsca do drugiego, nieustannie czegoś szukając, choć nigdy nie udało jej się znaleźć tego, czego szukała. Byłem zaskoczony, gdy spojrzałem jej w oczy, oczy zwierzęcia ściganego, osaczonego, zawsze szukającego, zawsze mającego nadzieję na coś. Jest opętana. Pytanie brzmi, przez co jest opętana? Ponieważ nie prowadzi sensownego życia. Jej życie jest całkowicie, groteskowo banalne, pozbawione jakiegokolwiek znaczenia. Jeśli umrze dzisiaj, nic się nie stanie, nic nie zniknie, ponieważ jej istnienie po prostu nic nie znaczyło. To kompulsywne poszukiwanie dotyka wielu ludzi w świecie zachodnim.
Niektórzy biegają od jednego celu do drugiego, inni poszukują romantycznych partnerów, jeszcze inni kompulsywnie dążą do zdobycia pieniędzy, prestiżu, sławy lub uznania w mediach społecznościowych. Jednak niezależnie od zewnętrznej formy, motywacja jest ta sama, poszukiwacz próbuje uciec od banalności swojego istnienia. Chce wypełnić pustkę wynikającą z życia bez sensu. Jednak, jak wyjaśnia Jung, tej pustki nie można wypełnić rzeczami, ani nawet doświadczeniami. To, co wypełnia tę pustkę, to świadomość, że żyjemy w sposób, który ma znaczenie. Jak pisze o kobiecie, którą spotkał, gdyby jednak potrafiła wyrazić, uważam się za potomkini księżyca. Każdej nocy mam obowiązek pomagać księżycowi, mojej matce, w przekraczaniu horyzontu, to byłaby to zupełnie inna perspektywa. W takim przypadku jej istnienie nabrałoby sensu, zarówno w swojej stałości, jak i dla całej ludzkości. To przynosi spokój. Kiedy ludzie czują, że żyją jako aktorzy w boskiej dramacie, nadaje to jedyny sens ludzkiemu życiu. Wszystko inne jest banalne i można to odrzucić: kariera, prokreacja, wszystko można porównać do tej jednej rzeczy, posiadania życia, które ma sens. Jung nie sugerował, że wszyscy powinniśmy przyjąć mitologię Pueblo. Chodziło mu raczej o to, że cierpienie wielu ludzi ma sens, cierpienie to wynika po prostu z braku sensu życia. Zadaniem tych, którzy chcą uwolnić się od niepokoju lub depresji, jest odkrycie tego sensu. Innymi słowy, musimy znaleźć sposób, aby uzasadnić nasze istnienie, tak abyśmy, podobnie jak Indianie Pueblo, mogli wierzyć, że nasze życie ma sens. Niektórzy osiągają to poprzez religię, inni poprzez znaczący wkład w promowanie wartości takich jak sprawiedliwość, wolność czy wspólnota, a jeszcze inni poprzez twórczość. Jednak dla nas, mieszkańców współczesnego Zachodu, to wyłącznie od nas zależy, czy odkryjemy, jak możemy odegrać znaczącą rolę w boskim dramacie życia. Nieliczni, którym się to uda, będą mieli przed sobą pełne życie, podczas gdy dla większości, która tego nie osiągnie, losem będą lata lub dziesięciolecia bezsensownego cierpienia i kompulsywnego poszukiwania. Jak napisał Jung, moja jedyna troska polega na zapewnieniu osiągnięcia tego, co jest w każdym człowieku. To jest kwestia centralna, w tym tkwi zasadnicze pytanie o autentyczną wspólnotę. Od tej chwili poświęcam się realizacji wszystkiego, co konieczne, aby mój ojciec mógł wznieść się ponad horyzont.